Jesteśmy na półmetku wakacji i chciałyśmy dzisiaj porozmawiać o letnich festiwalach literackich.
O sposobie spędzania wakacji.
Jest bardzo dużo tych festiwali na mapie Polski w tej chwili. Można naprawdę wybierać i przebierać. My z Zosią chciałyśmy się dzisiaj skupić i porozmawiać o szczególnej inicjatywie właśnie o Koalicji Letnich Festiwali.
Koalicja powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli dopiero ma rok, ale już jest bardzo właśnie ciekawym wydarzeniem.
W ramach ko- ko- Koalicji Letnich Festiwali wchodzi w tej chwili osiem festiwali. Każdy z nich wyróżnia się formułą, każdy z nich też wyróżnia się kolorytem lokalnym i wizją twórców. I ja chciałam dzisiaj, chciałyśmy opowiedzieć z Zosią o tych festiwalach, bo no nieraz może jest jakiś problem ze znalezieniem ich na stronach, więc najpierw odbywa się, w ramach tej koalicji najpierw odbywają się izabelińskie spotkania z książką i to jest na początku czerwca, także te już niestety są za nami. Później mamy festiwal w Krakowie, bardzo duży festiwal dotyczący reportażu, nazywa się Non-Fiction i on odbywa się od trzeciego do piątego lipca. Nie miałyśmy przyjemności uczestniczyć.
Też już niestety za nami.
Tak jest.
I co tam, Madziu, dalej przygotowałaś, bo Madzia dzisiaj jest przygotowana, ja nie bardzo.
Tak, ja jestem dzisiaj tak bardzo. <laughs> Kolejnym festiwalem, na którym byłyśmy, są by, to, to Góry Literatury.
Tak.
No, to jest dla nas szczególny festiwal, prawda, Zosiu? Odbywa się co roku w lipcu w Nowej Rudzie.
Tak, już byłyśmy trzeci raz na tym festiwalu.
Tak, i nawet poprzedni nasz podcast, jeżeli ktoś słuchał, to, to właśnie to było spotkanie z y, współorganizatorem tego festiwalu, z, pan, z Karolem Maliszewskim. Także jeżeli ktoś nie słuchał, to zapraszamy do wysłuchania <laughs> podcastu. Następnie w tej chwili, właśnie w momencie, kiedy nagrywamy ten podcast, odbywa się festiwal w Szczebrzeszynie. To jest pod hasłem Stolica Języka Polskiego. Odbywa się naprawdę w przepięknym miejscu. Jeżeli ktoś z Was jest w tej chwili w okolicach Lublina, to naprawdę warto, warto tam zajrzeć. Dużo wspaniałych osób przyjeżdża. On się w tej chwili odbywa pod patronatem twórczości Cypriana Kamila Norwida i, i bardzo dużo się dzieje wokół tego autora. Naprawdę, jeżeli macie czas, to zapraszamy.
A jeśli ktoś nie wie, to Szczebrzeszyn został stolicą języka polskiego nazwany przez Jana Brzechwę.
I można tam zjeść w tej chwili pyszny obiad w restauracji, która się nazywa Chrząszcz.
<laughs> Brzmi w trzcinie.
<laughs> Tak, tak, dokładnie, w Szczebrzeszynie. Tak. Dobrze, następny festiwal, który będzie można odwiedzić, to już trzynastego sierpnia. On się odbywa w dniach trzynastego szesnastego sierpień. Patrząc na wschód, taki jest jego tytuł. I to jest w ogóle fajna rzecz, bo to jest bardzo kameralny festiwal. Odbywa się w Budzie Ruskiej nad Czarną Hańczą, na podwórku tejże budy. Ten właściciel no tak sobie to wymyślił i tak się dzieje. Tam są spotkania, pokazy slajdów, różnych filmów, spacery literackie, na przykład w tym roku z Adamem Wajrakiem, z Markiem Pióro. Ale to, co jest fantastyczne, to to, że właśnie zawsze festiwalowe wydawnictwo, które powstało na tym festiwalu, który pomysł jakby zrodził się na festiwalu Patrząc na Wschód, to wydawnictwo się nazywa Paśny Buriat i wydaje przepiękne książki, które dotyczą kultury Wschodu, geografii Wschodu, wszystkiego bardzo szeroko pojętego na temat Wschodu i tej, tej przyrody przecudnej, nieskażonej niczym. Także naprawdę, jeżeli możecie, zapraszam też do tego wydawnictwa, na ich stronę, bo ich książek w zasadzie nie, szukaliśmy w różnych hurtowniach, nie można ich dostać. I jeszcze, jeszcze Zakopiański Festiwal Literacki, który odbywa się no, niestety w tym samym czasie. Także w zależności gdzie jesteście, od czternastego do szesnastego sierpnia Zakopiański Festiwal Literacki, który w tym roku odbywa się pod hasłem Moc Słów i też ma naprawdę tak wspaniałych autorów, że aż żal tam nie być. Później jeszcze jeden festiwal, Literacki Sopot. To jest impreza, która odbędzie się w dniach dwudziestego do dwudziestego trzeciego sierpień. Duże przedsięwzięcie, tam już mamy międzynarodową ekipę. Przyjeżdża bardzo dużo autorów z różnych krajów, a Literacki Sopot odbywa się co roku, już chyba w tej chwili dziewiąty raz, jest dziewiąta edycja i odbywa się, jakby jest poświęcony literaturze danego kraju. W tym roku jest to Kanada.
Mhm.
Także jeżeli kogoś interesuje szczególnie ten region świata, to zapraszamy. Tam jest też dużo ciekawych filmów kanadyjskich twórców.
On ma troszeczkę inny charakter niż te, o których mówiłam wcześniej, bo jest trochę większy. Jest jakby w, w infrastrukturę miasta włożony, także no jakby trochę inaczej jest zorganizowany. I jeszcze zawsze odbywał się Miedzianka Fest.
Mhm. W tym roku niestety się nie odbędzie.
W tym roku niestety go nie będzie. Organizatorzy w związku z tymi trudnościami, które mamy obecnie, w związku z kowidem, no mówię, stwierdzili, że nie dadzą rady tego zorganizować. Także tyle się dzieje.
To, co nas przyciąga na te festiwale, to jest ich lokalny koloryt, to, że są często w plenerach organizowane spotkania z pisarzami, ale nie tylko z pisarzami, bo także można kucharzy, lokalnych rzemieślników, naukowców.
<laughs> Jest tego... Tak, lo... tak, lokalnych twórców, którzy robią fantastyczne rzeczy, o których nigdy świat by nie usłyszał, gdyby właśnie nie, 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 nie festiwal. To jest w ogóle... Mm, każdy z nich jest inny, chociaż niby wydaje się, że konwencja jest taka sama, że na przykład spotykamy tam często, ja to sprawdzałam i spotykamy tam często tych samych autorów. Ten sam autor, który był na początku lipca na izabelińskich spotkaniach, będzie również na festiwalu w Sopocie. I to jest fantastyczne, że jakby tak, że te festiwale nie konkurują ze sobą. One się zrzeszają, one się wspaniale wspierają, wydeptują wspólne ścieżki i, i to właściwie no, wszyscy powinni brać udział, brać um, przykład właśnie z takiego działania, bo no naprawdę to nikomu nie ujmuje, wręcz odwrotnie.
Przykład. I powstaje w Polsce dzięki tej koalicji taka nowa siła twórcza, która zrzesza artystów i wydawców, czytelników, a i na, na pewno przyczynia się do popularyzacji czytelnictwa.
Dokładnie.
A z takiego festiwalu naprawdę są niezapomniane wspomnienia można wywieźć, także pamiątki właśnie od lokalnych twórców, można z nimi porozmawiać i no,
Właśnie. O, bo to też jest fantastyczne w festiwalach, zresztą to, co nas też że ciągnie, że po prostu jesteśmy blisko twórców, blisko autorów. Normalnie nam to nie jest dane, a tutaj można podejść, zjeść loda z, <laughs> z autorem jakiejś książki, pogadać i to często nawet właśnie takim nieosiągalnym dla nas, no bo na przykład yy, autor kryminałów Horst będzie tam na którymś z festiwali, już nie pamiętam na którym, no to to jest w ogóle niesamowite, że możesz podejść do tego człowieka i, i zadać mu pytanie, czy...
pytanie i, w, i nawet w tej samej rzece można moczyć nogi z jednym wielkim twórcą. <laughs>
Tak. Także jeżeli macie, jeżeli jesteście gdzieś w okolicach tych festiwali, to naprawdę wpadajcie. Chociaż niestety w tym roku no, większość tych festiwali, tych wydarzeń odbywa się na zapisy.
Ograniczona jest liczba, często tylko do stu pięćdziesięciu osób, mimo że to jest plener.
Mhm.
No wiadomo, że wymogi sanitarne są jakie są.
Ale jak nie możecie pojechać, to jeszcze jest szansa obejrzenia tego na Facebookach.
Bo festiwale mają bardzo często formułę hybrydową, odbywają się na żywo i także od razu jest transmisja online.
Tak, i, i każdy z tych festiwali y, udostępnia posty poprzedniego, wcześniejszego festiwalu. Y, Także naprawdę to jest fantastyczna inicjatywa i my ją bardzo, bardzo wspieramy.
Na festiwalach można spotkać nieraz nawet tych samych ludzi, którzy zrobili sobie z, ze spotkań z ciekawymi ludźmi sposób na wakacje. I zapraszamy teraz na y, króciutkie wywiady z nimi.
Joasia,
Druga Joasia
Marcin, Kasia i Marek.
oraz po spotkaniu z Dymek, jadłonomia po polsku. Trochę hałasu jest. <laughs> I takie pytanie do jednej z uczestniczek.
A co Ci tutaj przyciąga? No właśnie na ten festiwal, bo jest trochę tych festiwali w Polsce. Dlaczego akurat ten?
I tutaj mam wiele odpowiedzi na to jedno pytanie. Po pierwsze to przyjaciele, którzy nas zarazili tym festiwalem. Po drugie wakacje, które po prostu tutaj spędzam po raz drugi. A po trzecie, no to, to, to doświadczenie tego festiwalu, czyli to, te wszystkie spotkania, ta atmosfera, to uczucie wkroczenia w taki inny świat zupełnie od tego, w którym żyje się na co dzień, w którym się pracuje. I jest jeszcze taki aspekt, który właściwie dzisiaj mi się bardzo mocno objawił, że do tych wszystkich stron książek, które potem się chwyta, bo to jest jeszcze kolejne, prawda, że się przywozi górę literatury do domu, to potem jak się chwyta tą książkę, to ma się przed oczami tego człowieka, z którym było to spotkanie, ma się tą historię, którą trudno sobie samemu czasami dopowiedzieć do tej treści, którą się czyta, ma się emocje, ma się swoje własne wspomnienia, właściwie po to też tutaj jak gdyby przybywam.
Dlaczego uczestniczymy w festiwalach? Bo lubimy festiwale, wszelkie festiwale muzyczne, filmowe, teatralne, literackie. To zwykle dobrze spędzony czas, a ponadto dobrze się festiwaluje w miłym towarzystwie.
Festiwal Góry Literatury lubimy w szczególności za takie połączenie sztuki z przyrodą, czyli przyjemnego z przyjemnym. A już podsumowując, jeśli mamy w pięknym miejscu, w wakacyjnym czasie dobrą atmosferę i naprawdę wyjątkowych ludzi, to jest to po prostu szczyt marzeń, albo jak kto woli, góry literatury.
Co mnie zachwyca, dlaczego jeżdżę na festiwale? Pytanie dla nas. Mnie zachwyca energia, która jest na festiwalach, ponieważ nagle jest spotkanie z autorem, na to spotkanie pojawiają się ludzie z różnych miejsc, starsi, młodsi, okularnicy i nie, i wszystkich nas łączy ta, ta sama ciekawość książki, ta sama energia. Wszyscy chcemy poznać autora, chcemy zanurzyć się, tak jak <laughs> powiedziałeś, trochę może w tą książkę, w, to, w ten, w ten świat książki. Zazwyczaj jestem na spotkania z autorami, których nie znam, których książek nie przeczytałam i po festiwalu literackim wracam z festiwalu literackiego z odkryciami, czyli <laughs> nagle poznaję autora, który gdzieś tam mnie zachwycił, którego polubiłam jako człowieka, podoba mi się, co mówi, podoba mi się, kupuję jego książkę i daję mu szansę. No myślę, że to chyba, chyba to, chyba to o to chodzi.
Za co lubię letnie festiwale literackie? Tak jak z książką, którą jak zaczniesz czytać, to zanurzasz się, zatracasz się w zupełnie inny świat, w zupełnie nowych bohaterów. To tak samo jest podczas festiwalu literackiego, z tym, że właściwie jeszcze lepiej, bo masz jeszcze więcej książek, jeszcze więcej bohaterów i na dodatek masz okazję poznać autora tych ulubionych książek. Jeszcze bardzo cenię letnie festiwale literackie za to, że, za, że oferują taką kameralną atmosferę, że rzeczywiście spotykają się tam ludzie, którzy chcą czytać, którzy chcą poznać autorów i, i chcą się jakby też zanurzyć właśnie na te kilka dni w ten świat literatury, ten świat zupełnie inny i oderwać się znowu od tej codzienności.
No właśnie, dobrze się festiwaluje w dobrym towarzystwie. To jest to, jest to co nas, nas też, Zosiu, przyciąga, bo powiedz, już jeździmy w tej chwili z grupą przyjaciół, z dobrymi znajomymi i to jest wartość dodana tych festiwali. To jest, to jest też to, co, co, co my bardzo lubimy. Co bibliotekarki lubią najbardziej?
<laughs> Tak, bo festiwale literackie to nie tylko literatura, ale to przede wszystkim świetna atmosfera i cudowni, cudowni ludzie.
A co wy sądzicie o festiwalach? Jakie macie doświadczenia, przeżycia, może jakieś ciekawe anegdotki związane z literackimi imprezami?
A może byliście na jakimś fantastycznym festiwalu, o którym chcielibyście opowiedzieć, albo nam napisać, albo zaproponować, żebyśmy na przykład my się wybrały w przyszłym roku. Bardzo Was prosimy, piszcie, jeżeli, jeżeli chcecie, jeżeli macie takie doświadczenia, piszcie, dzwońcie, nie wiem,
<laughs> Nagrajcie się!
nagrajcie.
Na tym kończymy. Cześć!
Cześć.
Jest nam tak dobrze. Jest nam tak dobrze.